Zapraszamy na kolejny świąteczny odcinek Obserwatora. Zanim usiądziecie do wigilijnej kolacji i po raz 127 obejrzycie Kevina, zerknijcie, co ciekawego zdarzyło się ostatnio na SGH.
Rocking around the Christmas tree at Christmas party hop. A mistletoe hung where you can see if couple tries to stop.
11 grudnia bożonarodzeniowe drzewko stanęło w auli spadochronowej. Do nowej tradycji wspólnego ubierania choinki przyłączyli się studenci, pracownicy oraz rektor SGH.
Rocking around Christmas tree, let the Christmas spirit reign. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling.
You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs
Bez choinki nie ma świąt i w SGH również nie mogło choinki zabraknąć. Mamy nadzieję, że ten okres świąteczny dzięki choince będzie jeszcze przyjemniejszy.
Od kilku dni na auli spadochronowej panuje niemałe zamieszanie, a wszystko za sprawą tegorocznych wyborów samorządowych. Dwie konkurencyjne partie, Alians i Feniks, próbują przekonać do siebie studentów i zachęcają do oddawania głosów na wybranych kandydatów. Przekonajmy się, czym kuszą nas pretendenci i jaki program wyborczy przygotowali. Jakie są główne postulaty partii?
Główne postulaty. Myślę, że najważniejsze to te związane ze studentami licencjackimi. Dotyczą one właśnie wirtualnego dziekanatu, zmian w wirtualnym dziekanacie. Chcielibyśmy, aby studenci mogli świadomie wybierać swoją ścieżkę na SGH poprzez prerekwizyty, które sugerowałyby im to, jak mają kreować swoją drogę przez SGH.
To, o co walczymy, to to, aby każdy student na tej uczelni, każdy, miał prawo nie interesować się samorządem, miał prawo nie być przejęty tym, co robi administracja.
Jakie cele postawił sobie do zrealizowania Alians?
Alians SGH jest społecznością osób wywodzących się z wszystkich środowisk na uczelni. I naszym celem będzie realizacja naszej przygotowanej starannie wizji samorządu studentów. I realizując naszą wizję, chcemy oprzeć się na czterech głównych postulatach programowych. Pierwszym obszarem będzie nauka i poprawa jakości kształcenia, drugim otwartość samorządu studenckiego, trzecim współpraca z nauką i biznesem, a czwartym komfort studiowania.
Alians i Feniks. Dwie różne partie z niewiele różniącym się od siebie programem wyborczym. Jednak obu blokom udało się zachęcić do głosowania znaczną liczbę studentów.
Spadł już pierwszy śnieg. Na ulicach i na wystawach sklepowych zaczynają pojawiać się pierwsze dekoracje świąteczne. Zaczynamy myśleć o prezentach dla najbliższych. Dlatego to najwyższy czas na obejrzenie świątecznych filmów. W tym celu ZSP zorganizowało świąteczny maraton filmowy, który odbył się 7 grudnia na auli spadochronowej. Między 20 a 2 rano wyświetlono takie filmy jak To właśnie miłość, Listy do M i Holiday. Na gości czekał popcorn, wygodne kanapy, a przede wszystkim panowała świąteczna atmosfera.
Inicjatywa powstała w naszej organizacji ZSP. Jest to pierwsza edycja. Pomysł był dość spontaniczny, ale mamy nadzieję kontynuować w przyszłych latach organizację tego eventu.
Jesteśmy niezwykle zaskoczeni frekwencją, nie spodziewaliśmy się aż tylu osób. Naprawdę jesteśmy zaskoczeni tym, jak studenci SGH chętnie przyszli na nasze wydarzenie.
Wampiriada SGH, czyli akcja honorowego krwiodawstwa organizowana na naszej uczelni przez Niezależne Zrzeszenie Studentów. Od 13 do 16 grudnia na wszystkich chętnych czekał autobus, w którym można było oddać krew.
Cała akcja skupia się na tym, że organizujemy zbiórkę krwi. Prowadzimy ludzi do krwiobusa, pomagamy wypełniać formularze, na tym się właściwie skupiamy. Poza tym dajemy upominki od naszych partnerów, na przykład wyjścia do kina czy do escape roomu.
Dlaczego wampiriada?
Wygodnie, blisko, blisko na uczelni i wystarczy zejść, zapisać się i można brać udział.
Już od początku studiów zaczęłam uczestniczyć w tych akcjach 2 razy w roku. Moim zdaniem to jest taka dobra okazja, żeby zrobić coś dobrego, na przykład w grudniu to przed świętami dla kogoś innego.
Myślę, że jest to pewnego rodzaju obowiązek. Jeżeli pomyślimy sobie, że będziemy potrzebowali tej krwi, zawsze to jest inne uczucie, jeżeli sami oddajemy ją. Wystarczy przyjść, poświęcić chwilę czasu, a można bardzo wiele, bardzo dużo pomóc.
20 grudnia odbyła się 10. edycja świątecznego koncertu SGH. Ponieważ muzyka łagodzi obyczaje, na wydarzeniu nie mogło zabraknąć kamery SGH TV.
Przyszedłem tu, co by tu ukrywać, na koncert dla dobrej muzyki i żeby pobawić się ze znajomymi.
Jest to wydarzenie bardzo ciepłe, związane ze świętami Bożego Narodzenia, łączące wszystkich studentów.
Świąteczny nastrój oraz utalentowani wykonawcy. Bez wątpienia są to powody, dla których warto było tego dnia pojawić się w Teatrze Palladium. Trwając w atmosferze dobrej zabawy, uczestnicy mogli także poprzez aukcję, loterię czy licytację wesprzeć Fundację Ewy Błaszczyk A Kogo?
Teraz jest dosyć głośno zarówno o zapadaniu w śpiączkę, jak i o wszystkich wybudzeniach. Fundacja Akogo robi bardzo dużo pracy. Widać efekty, widać, że wiele osób tego wsparcia potrzebuje.
A czego życzą organizatorzy studentom SGH?
Dużo odpoczynku, spędzenia czasu z rodziną i przyjaciółmi. Życzyłabym, żeby wreszcie odpoczęli, żeby wreszcie na chwilę zapomnieli o SGH, wszystkich problemach, wszystkich projektach, o lektoratach. Wszystkiego, czego sobie zamarzycie.
To już wszystko na dziś. Serdecznie dziękujemy za uwagę. A wracając do naszego wstępu, pomyślcie, że Kevin sam w domu jest podzielony na reklamy, a nas możecie oglądać bez przerwy. Zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków.